10 rules for living a better life.
10 zasad lepszego życia.
This should be good.
To powinno być dobre.
Here we go. Rules.
Zasady.
Rules and more rules.
Zasady.
Don't do this, don't do that.
I jeszcze więcej zasad. Nie rób tego, nie rób tamtego.
Freedom is where it's at, baby.
Tylko dzieci mogą być wolne.
Thank God for the modern world.
Dzięki Bogu za współczesny świat.
Rule number 1.
Zasada numer 1.
No gods.
Nie ma innych bogów.
I don't believe in God.
Nie wierzę w Boga.
Next, no graven images.
Następna. Nie czcić bożków.
Be respectful.
Okazuj szacunek.
Sabbath. Honor your mum.
Zachowuj sobotę. Szanuj swoją matkę.
Don't kill. Don't cheat.
Nie zabijaj, nie oszukuj.
Don't steal. Don't gossip.
Nie kradnij.
Be happy.
Nie plotkuj.
Don't, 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 don't.
Bądź szczęśliwy. Nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Hello, my love.
Cześć, kochanie.
And it's Vieira to Henry. Henry to Kuyt. Kuyt intercepts. It's back with Henry. And Henry breaks through and he scores!
One. Yes, sir!
Tak, dawaj!
Come on!
Fantastic goal, a volley into the top corner.
Oh, he is such a
And the
Ten piłkarz to po prostu legenda.
legend.
How pathetic.
they're about to kick off again.
You follow his ideals, his clothes.
Jakie żałosne.
How much money do you think you spend a month trying to be a clone of this hero?
Naśladujesz jego ideały, sposób ubierania się. Jak myślisz, ile pieniędzy wydajesz na miesiąc, starając się być klonem swojego bohatera?
Liverpool are now in possession and they're breaking through.
No, Jesus Christ.
Jezu Chryste, branie imienia Boga nadaremno?
Taking the Lord's name in vain now.
And they've scored!
Jak miło.
Nice.
Buddha.
Very creative.
Bardzo kreatywne.
At the Emirates. And the crowd for the Arsenal supporters have gone very quiet now. And the Liverpool
Hey, Mum.
Cześć, mamo.
only sing when you're winning.
Yeah.
Pomogę tobie i Terriemu w ten weekend.
Yes, I can help you and Terry out on the weekend.
Nie ma problemu.
Why are you even bothering to make promises you know you're not going to keep?
Dlaczego składasz obietnice, których i tak nie zamierzasz dotrzymać?
Okay, bye.
No to cześć.
Silly cow.
Głupia krowa.
This man should be ashamed of himself from the last year.
Terry's an idiot.
Ten Terry to idiota. Nie wiem, co ona w ogóle w nim widzi.
I don't even know what she sees in him.
I hate this guy.
Nienawidzę tego faceta.
I wish he were dead.
Wolałbym, żeby nie żył.
Hi, babe.
To co?
So, are you still going to come to church with me this Sabbath?
Pójdziemy do kościoła w sobotę?
Just because you have your main meal doesn't mean you can't still look at the menu, right?
To, że masz główne danie, wcale nie oznacza, że nie możesz patrzeć na menu, prawda?
Oh, I'm sorry, sweetheart.
Przepraszam, kochanie. Co mówiłaś?
What was you saying?
I said, are you still going to come to church with me this Sabbath?
Pytałam, czy pójdziemy do kościoła w tę sobotę.
Oh, church.
A, kościół. Racja, zapomniałem.
Right. I'm sorry, babe, I can't.
Mam już bilety na ważny mecz.
I forgot I have a big game this week.
Możemy gdzieś się wybrać w następnym tygodniu, prawda?
Tickets. We can do something together next week, right? What's in the day anyway?
A w ogóle to o co chodzi z tą sobotą?
Oh my lord!
O Boże!
That is the new Honda Type R.
Najnowszy model Hondy.
That is a sweet car.
Cudeńko.
You are such a boy.
Jesteś jak dziecko. W porządku.
So tell me all about your big promotion.
Powiedz mi o twojej kampanii handlowej.
Yeah.
Did you get any positive
Dobra
Well done for
feedback?
robota z kradzieżą czyjegoś pomysłu, zanim został on przedstawiony.
stealing someone else's idea before they had a chance to present it. I didn't steal, I borrowed.
Nie ukradłem, pożyczyłem.
What? You can't borrow a promotion.
Nie możesz pożyczyć pomysłu.
Oh, it must have been quite hard on Peter, though.
To musiało być ciężkie dla Piotra.
He was up for promotion too, no?
On też startował z takim pomysłem, prawda?
No.
Nie.
Well, yes.
No tak.
Peter.
Piotr. On nigdy nie zdobyłby uznania.
He would have never made the grade. He's unprofessional, no creative spark.
Nie jest profesjonalistą. Brak mu kreatywności.
He would have really run the company into the ground.
Zrujnowałby firmę.
Oh?
Tak? Na mnie robił wrażenie geniusza.
He always struck me as a bit of a genius.
Oh, maybe you should date him then.
To może z nim się powinnaś umawiać.
That would make him happy, wouldn't it?
Byłbyś szczęśliwy, prawda?
Idiot.
Idiota.
Well, this is freedom.
Jeśli to jest wolność,
And why do I feel like hell?
to dlaczego czuję się jak w piekle?